Dzisiaj, dosłownie kilka minut temu, Trybunał Konstytucyjny, TK, ogłosił wyrok, który może całkowicie zmienić zasady funkcjonowania polskiego systemu emerytalnego. Sprawa, nad którą pochylał się TK, dotyczyła zgodności z konstytucją przepisów regulujących sposób naliczania emerytur dla określonych grup zawodowych. W centrum uwagi znalazły się przepisy, które od lat budziły kontrowersje i były przedmiotem sporów sądowych. Trybunał uznał, że niektóre z obowiązujących obecnie regulacji mogą naruszać zasadę sprawiedliwości społecznej, która jest fundamentem polskiego systemu prawa. Sędziowie podkreślili, że przepisy te nie uwzględniają w odpowiedni sposób sytuacji osób, które przez lata opłacały składki, ale jednocześnie korzystały z ulg lub wcześniejszych świadczeń. Wyrok otwiera możliwość zmiany prawa w sposób, który może mieć daleko idące konsekwencje zarówno dla emerytów, jak i dla budżetu państwa. Decyzja TK wywołała burzę wśród ekspertów i komentatorów. Jedni twierdzą, że była to konieczna decyzja, która przywraca równowagę w systemie emerytalnym. Inni jednak ostrzegają, że konsekwencje mogą być katastrofalne, szczególnie dla tych, którzy od lat korzystają z ustalonych świadczeń i nie byli przygotowani na ewentualne zmiany. Największe obawy dotyczą tego, czy osoby już pobierające emerytury będą zmuszone do zwrotu części wypłaconych świadczeń lub czy ich miesięczne dochody zostaną obniżone. Na ten moment nie ma jasnej odpowiedzi. Wyrok Trybunału to dopiero początek procesu legislacyjnego, który będzie wymagał od rządu szybkich i przemyślanych działań. Polscy emeryci oraz ich rodziny z niepokojem czekają na dalsze informacje. Wielu z nich już teraz wyraża swoje rozgoryczenie i obawy, podkreślając, że zmiana zasad w trakcie gry jest niesprawiedliwa. Jednocześnie niektórzy politycy i organizacje społeczne apelują, aby wyrok Trybunału był impulsem do kompleksowej reformy systemu emerytalnego w Polsce, która zagwarantuje większą stabilność i przewidywalność dla przyszłych pokoleń. Wyrok TK to bez wątpienia wydarzenie, które będzie miało dalekosiężne skutki i znajdzie się w centrum uwagi przez wiele kolejnych dni, tygodni, a nawet miesięcy. Kogo dotyczy wyrok? Przełomowy wyrok Trybunału Konstytucyjnego może bezpośrednio wpłynąć na tysiące emerytów w całej Polsce. Decyzja ta dotyczy przede wszystkim osób, które w przeszłości korzystały z przywilejów emerytalnych, takich jak wcześniejsze przejście na emeryturę, specjalne zasady naliczania świadczeń czy ulgi wynikające z przepisów dotyczących określonych grup zawodowych. Szczególnie zagrożeni są pracownicy sektorów publicznych, takich jak służba zdrowia, edukacja, wojsko czy służby mundurowe, które tradycyjnie miały możliwość wcześniejszego przechodzenia na emeryturę. W niektórych przypadkach dotyczy to także osób, które pracowały w szkodliwych lub niebezpiecznych warunkach, na przykład w górnictwie, i korzystały z ulgowych zasad obliczania świadczeń.
Wyrok może mieć również znaczenie dla osób, które przeszły na emeryturę przed osiągnięciem pełnego wieku emerytalnego na podstawie wcześniejszych przepisów. Jeśli w świetle nowej interpretacji prawa okaże się, że ich świadczenia były naliczane w sposób niezgodny z konstytucją, może to prowadzić do konieczności ich przeliczenia. W skrajnych przypadkach może dojść nawet do obniżenia wysokości wypłacanych emerytur. Eksperci wskazują, że problem dotyczy również sytuacji, w których pracodawcy nieprawidłowo odprowadzali składki na ubezpieczenie społeczne. Takie przypadki, choć często nie wynikają z winy samych pracowników, mogą być teraz podstawą do ponownego przeliczenia świadczeń emerytalnych. Dotyczy to zwłaszcza osób, które przez lata pracowały na umowach cywilnoprawnych, takich jak umowy zlecenie czy o dzieło, gdzie odprowadzanie składek było niejednokrotnie zaniedbywane lub realizowane w sposób ograniczony. Niepokój budzą także spekulacje dotyczące emerytur minimalnych. Choć nie ma jeszcze oficjalnych decyzji w tej sprawie, niektórzy obawiają się, że zmiany mogą dotknąć także tych, którzy pobierają najniższe świadczenia, szczególnie jeśli okaże się, że ich składki nie spełniają minimalnych wymagań zgodnych z nowymi zasadami. Decyzja Trybunału Konstytucyjnego otwiera więc szeroką przestrzeń do zmian w systemie emerytalnym, które mogą dotknąć zarówno obecnych emerytów, jak i osoby planujące przejście na emeryturę w najbliższych latach. Na ten moment pozostaje wiele pytań bez odpowiedzi, a głównym zadaniem rządu będzie szybkie i jasne określenie, jakie grupy społeczne i zawodowe będą najbardziej dotknięte skutkami tego wyroku. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego wywołał lawinę pytań i niepokoju wśród emerytów. Choć decyzja ta dotyczy głównie zgodności z konstytucją niektórych przepisów, jej potencjalne skutki mogą być niezwykle dotkliwe dla osób już pobierających świadczenia. Największym zagrożeniem jest możliwość obniżenia wypłacanych emerytur. Jeśli rząd zdecyduje się na wprowadzenie zmian w ustawie emerytalnej, aby dostosować ją do wyroku TK, świadczenia mogą zostać ponownie przeliczone. W praktyce oznacza to, że część emerytów mogłaby otrzymywać niższe kwoty niż obecnie. Szczególnie dotknięte mogą być osoby, które korzystały z wcześniejszych emerytur lub specjalnych ulg, ponieważ te grupy są uznawane za potencjalnie uprzywilejowane w dotychczasowym systemie. Jeszcze bardziej kontrowersyjne wydaje się ryzyko, że emeryci mogą zostać zobowiązani do zwrotu nadpłaconych świadczeń, w przypadku, gdy okaże się, że świadczenia były naliczane w sposób niezgodny z nowymi interpretacjami prawa. ZUS mógłby żądać zwrotu części już wypłaconych kwot. Taka sytuacja, choć teoretyczna, budzi ogromny strach, zwłaszcza wśród osób starszych, które często dysponują ograniczonymi środkami i nie są przygotowane na takie obciążenia.
Niepokój dotyczy również przyszłości osób planujących przejście na emeryturę w najbliższych latach. Wyrok TK może wpłynąć na sposób obliczania świadczeń, co oznacza, że przyszli emeryci mogą otrzymać niższe kwoty niż pierwotnie zakładali. Dla wielu z nich będzie to oznaczać konieczność zmiany planów dotyczących życia na emeryturze, takich jak rezygnacja z dodatkowych wydatków czy szukanie innych źródeł dochodu. Wyrok wpływa również na poczucie stabilności i bezpieczeństwa finansowego wśród emerytów. Dotychczasowy system, choć nie pozbawiony wad, był postrzegany jako przewidywalny i oparty na określonych zasadach. Teraz jednak wielu emerytów czuje się zagrożonych i niepewnych swojej przyszłości. W mediach społecznościowych i na forach internetowych pojawiają się głosy frustracji i żalu. Nie stać mnie na utratę nawet złotówki. Ledwo wiążę koniec z końcem, pisze jedna z internautek. Eksperci podkreślają, że rząd powinien jak najszybciej wyjść naprzeciw tym obawom i przedstawić konkretne propozycje rozwiązań. Jednym z możliwych kroków byłoby wprowadzenie mechanizmów ochronnych, które zapewnią, że najbiedniejsi emeryci nie ucierpią na zmianach. W grę wchodzą również rekompensaty lub okres przejściowy, który pozwoli dotkniętym osobom lepiej przygotować się na nowe zasady. Jednak niezależnie od podjętych działań, jasne jest, że wyrok TK wstrząsnął fundamentami polskiego systemu emerytalnego i wywołał ogromny niepokój wśród społeczeństwa. Jakie będą dalsze kroki rządu? To pytanie, które w najbliższych dniach i tygodniach będzie kluczowe dla milionów Polaków. Podsumowanie, co dalej z polskimi emeryturami? Wyrok Trybunału Konstytucyjnego to wydarzenie, które może zmienić sposób funkcjonowania polskiego systemu emerytalnego na wiele lat. Decyzja ta otwiera drzwi do głębokich reform, ale jednocześnie budzi ogromne obawy wśród emerytów, którzy już teraz mierzą się z trudnościami finansowymi. Kluczowym wyzwaniem dla rządu będzie zbalansowanie dwóch priorytetów: dostosowania przepisów do wymagań konstytucyjnych oraz ochrony interesów najbiedniejszych i najbardziej narażonych grup społecznych. Każda decyzja w tej sprawie będzie miała dalekosiężne konsekwencje, zarówno ekonomiczne, jak i społeczne. Eksperci wskazują, że niezbędne są szybkie działania, które wyjaśnią, jakie grupy emerytów zostaną objęte zmianami i w jaki sposób rząd planuje złagodzić ich skutki. Wprowadzenie okresu przejściowego lub mechanizmów rekompensacyjnych to rozwiązania, które mogłyby częściowo uspokoić nastroje społeczne. W przeciwnym razie można spodziewać się protestów oraz narastającego poczucia niesprawiedliwości wśród obywateli. Wyrok TK może być również impulsem do szerszej debaty na temat przyszłości systemu emerytalnego w Polsce. Czy obecne zasady są wystarczająco sprawiedliwe i trwałe? Jak pogodzić rosnące potrzeby społeczeństwa starzejącego się z ograniczeniami budżetowymi? Te pytania wymagają nie tylko refleksji, ale i zdecydowanych działań.
W obliczu tych wyzwań polscy emeryci zasługują na jasne komunikaty i wsparcie. Niepewność związana z wyrokiem TK już teraz odbija się na ich poczuciu bezpieczeństwa. Dlatego rząd, parlament oraz instytucje odpowiedzialne za system emerytalny powinny działać szybko i w sposób transparentny, aby zminimalizować negatywne skutki tej sytuacji. Jedno jest pewne, wyrok Trybunału Konstytucyjnego to moment przełomowy, który zmusza wszystkich do zastanowienia się nad tym, jak zapewnić stabilność, sprawiedliwość i bezpieczeństwo finansowe dla obecnych i przyszłych pokoleń emerytów w Polsce. Każda zwłoka w działaniu może tylko pogłębić kryzys zaufania i trudności, z którymi mierzą się najstarsze pokolenia Polaków.